Klasyka satyry. Czyta Kamil Prabucki. Moje uszanowanie dzisiaj w cyklu Klasyka satyry niezapomniany i nieodżałowany Wojciech Młynarski. Zapraszam na balladę o Dzikim Zachodzie. Potwierdzają to setne przykłady, że westerny wciąż jeszcze są w modzie. Wysłuchajcie więc państwo ballady o tak zwanym najdzikszym Zachodzie. Miasto było tam jakich tysiące, wokół preria i skały naprzeciw. Jak gdzie indziej świeciło tam słońce, marli starcy, rodziły się dzieci. I tym tylko od innych różni się ta ballada, że w tym mieście, gdzieś na prerii krańcach, na jednego mieszkańca jeden szeryf przypadał, jeden szeryf na jednego mieszkańca. Konsekwencje ten fakt miał ogromne.